Dobra widzowie, dobra, to więc ja tutaj Enderek, widzowie, ogólnie patrzcie to, patrzcie to, nie jesteśmy tutaj niedaleko Wojanowic, ogólnie jestem tutaj z Ejkiem, nie, siema.
Siemano widzowie, siema, jesteśmy obok Wojanowic, słuchajcie widzowie.
No, obok Wojanowic, widzowie.
Więc teraz słuchajcie szybko suba i lajka, słuchajcie.
No, bez kitu, bez kitu, bez kitu, bez kitu, wbijamy dziewięć tysięcy subów, widzowie, więc zostawcie, zostawcie tego suba, brakuje nam trzydziestu subów do dziewięciu tysięcy i no, to dobra.
Jesteśmy obok Wojanowic.
O, ogólnie to w tam, ta, z tego co wiem, co nie, ej, no, wiesz o co chodzi, to w tamtą stronę hopiany, ta, tam hopia mamy tego, tam są Wojanowice, nie?
No. Są Wojanowice.
I musimy być ultra cicho, bo jest noc, każdy tam śpi i nie, nie możemy być zauważalni, nie? Więc no, musimy tak powoli lecieć.
Jasne, jasne, jasne. Lecimy, lecimy.
Wezmę tu tego, pap...
Ej, to jak coś ja, ja ten, ja mam, ja mam kompas, nie? To w tamtą stronę to jest.
Kompas? Dobra, dobra, dobra. Dobra, prowadź, jak prowadź. Ja nie mogę, ale widzowie, będziemy na prawdziwych Wojanowicach.
Jasne, zobacz, czekaj. Tam, tam coś widzę, poczekaj. Ty widzisz to?
Widzisz coś?
Wi- widzę.
Co, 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 gdzie, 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 gdzie?
Ta, tam są posągi jakieś, zobacz. Widzisz?
Nie widzę, czekaj, bo coś, coś, coś hopie, nie wiem.
Ze wzrokiem masz coś, coś chyba.
No, bez kitu.
Źle.
Masakra, dobra.
Nie, to trze- to trzeba zejść.
Zbudujemy się szybko tu. Dobra, szybko lecimy. O Jezu, żeby się teraz nie połamać, dobra.
Dobra.
To jest jakiś, jak, jest jakaś pustynia, dobra, omijmy tą pustynię, bo się boję.
Dobra, dobra.
Cho, cho, chodź tędy, chodź.
Tu, tu jest ten, piramida taka.
No, hopie, chodź, chodź, chodź od tej piramidy.
Dobra. Czuję, że jesteśmy blisko. Czuję, że, czuję, że jesteśmy strasznie blisko.
No, ja też, hopie. Jesteśmy fest blisko. <gasps> Pa, pa, dobra, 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 pa.
Widzę, widzę, widzę. Wi Widzowie, jesteśmy na Wojanowicach, co się dzieje?
Jesteśmy na Wojanowicach, widzowie, patrzcie to. Dobra, czekaj, czekaj, pa, jak we, we hopie, shiftuj, hopie. I pa, dobra.
Dobra.
Dobra, włamujemy się jakoś, czekaj. Wchodzimy po prostu, czy stoimy tu?
On ta, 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 czekaj.
Dobra, dobra, dobra.
Chodź tu.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Zniszczyłem, chodź.
Jo, chodź, idę, idę, idę.
Chodź, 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 chodzimy, chodzimy, chodzimy.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Dobra.
Dobra. Chodź, co to jest za postać? Ta, tutaj.
To jest chyba... To? Która, która, która? Ej, kto to jest?
A kto to jest? To jest jakiś nowy typ tu jest, czy co?
To jest, co to jest? Jakiś, jakiś, jakiś noob. Wygląda jak jakiś noob, nie?
A czekaj, bo jesteśmy na polu widzenia, czekaj, chodźmy szybko, przebiegnijmy może do ściany.
Dobra, dobra, dobra. Ej, bez kitu, bo tu są, tu są, tu są mieszkania, tu są mieszkania.
Żeby było ciemniej.
Jo, szybko, szybko, szybko.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Na wędkę cię złapię. Gdzie ty jesteś? No, poczekaj.
Gdzie, gdzie, gdzie? O, tu, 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 tu.
Idziemy.
Dobra. Ja, ja też, chłopie, dawaj, dobra.
Idziemy.
Lecimy, lecimy, chłopie.
Idziemy, idziemy. Na, na luzie.
No.
O Jezu.
No.
Chodź.
Dobra, dobra, dobra. Ty.
Eee, ch- chyba jesteśmy.
Co jest? Y. Ty, co jest?
Co, co? Co się stało?
Pusto tu jest, ty. Pusto, nikogo nie ma. Hopia, jesteśmy sami na Wojanowicach.
No właśnie, czekaj.
Jesteśmy sami na Wojanowicach.
Sami, no nie wiem, czekaj, może sprawdźmy do, dom Wojana.
Ale, ale, ale chłopie. Nie, ja bym, ja bym uciekał, ja bym uciekał. Ty.
Nie, chodź tu, tu, tu nikogo nie ma.
Nie ma go tu, co jest?
Nie, no widzu.
Co jest grane?
Tym bardziej nikogo nie ma.
Ole, tu jest fajnie, ty. Jo.
No. Tu tym bardziej nikogo nie ma.
Da, tego nie... Co jest?
Jesteśmy sami na Wojanowicach, co jest?
Jo, ale te, tego dawno Wojana nie oglądałem, nie było tego, te, nie, tego nie było, nie?
No właśnie.
Ty.
A to jest pok- pokój nubka, co to?
Pokój nubka. Bez kitu to jest jakiś nubek ten typ chyba.
No właśnie, dobra, wyjdźmy stąd.
Ty, ej. Mam pomysł, może dawaj, dawaj odwiedzamy tego nubka w następnych odcinkach czy coś, nie?
No właśnie, dobra, mo może ktoś się pojawi, dobra.
Dobra. To widzowie, widzowie, patrzcie to, nie?
I dawaj, wychodzimy stąd.
Da, dawajcie taki deal, nie? Y, trzysta łapek, albo nie, nie trzysta, dwieście łapek, bo po powrocie to nie wiem ile w sumie będzie. dwieście łapek, widzowie, i odwiedzamy nubka.
Ty, a co to tutaj jest?
Nie wiem, czemu to jest bedrock?
Co to?
Ej, bo chyba haker tu był przed nami.
Jak tu jest bedrock?
Nie mam pojęcia, ale ktoś, ktoś tu bedrock postawił, nie?
Dobra, chodź, chodź, zejdźmy.
Nie wiem jak.
Dobra, skaczę na dół. Dobra, no na luzie, na luzie, dobra.
Dobra, udało się. Co to za tunel? Co to za tunel? Jo!
Nie, nie wiem, co to za tunel. Dobra, chciałem położyć to.
Dobra, biegniemy, biegniemy. Chłop, co dywanik położył.
Ty, tu nic nie ma chyba.
A.
Może coś tu jest? Nie, tu nic nie ma.
To niezły tunel, dobra, nie. Chodźmy stąd, chodźmy. To chyba nas nie powinno być.
Dobra.
Ktoś chyba ten tunel zamurował, bo to nie sądzę, że to bez nikogo, bez niczego tak po prostu stoi.
O właśnie. O właśnie, dobra, wyjdźmy stąd. Po prostu wyjdźmy stąd już.
Dobra, dobra. Dobra, ja szybko lecę po tych schodach, Jezu, żebym nie spadł.
O Boże. O jest, o nie!
Dobra. Coś ty zrobił, e! Żyjesz?
Padłem!
Żyję.
Żyję, dwa H P miałem.
Jo. Uważaj, chłopia.
Dobra, wchodzę na górę.
Nie speedrunuj tak.
Ty, bo dzień się robi już.
Gdzie się robi, dobra. Co ty gadasz?
A chodź, zobaczysz.
Ty gdzie jest? Gdzie? Nie, jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę będzie. To ale te wieżowce, jakie one są ogromne.
Ty, a tu? To co?
Jezus. Nie, ja bym tam nie schodził, chłopia.
Dobra. Ty, tu są jakieś dziwne skrzynie i jakieś pomieszczenia.
Co ty gadasz, dobra.
To, to jest chyba kopalnia, wiesz?
Ła! Żebym spadł lekko.
Żyjesz? Żyjesz?
No, żyję, żyję, chłopia. Aha, kopalnia powiadasz. Dobra, to nic ciekawego chyba. O, skrzynię. Ale pusta ta skrzynia była.
O, tu coś jest.
Ktoś opróżnił. Ej.
To jest lawa jakaś.
E! E, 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 uważaj z tą wędką, ty, e, chilluj.
Ty. <laughs>
Bez wędki, chłopia, dobra.
Dobra, idziemy.
Idzie, idziemy stąd, nie? Bo tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Ogólnie przypominam, kto jeszcze tutaj subika nie zostawił, widzowie. A właśnie, bo ogólnie, widzowie, nie wiem czy wiecie, ale tak, tak szybko, dopóki idziemy po tej drabince i nikogo tu nie ma, bo jesteśmy głęboko pod ziemią i nikt nas nie słyszy.
No.
No to widzowie, yy, w opisie macie Discorda naszego serwerowego, bo robimy serwer survival, now, taki fajny, fajny, taki nowoczesny serwer survival, spacelands kropka p l, zapraszam tam widzowie, link w opisie. No, no i dobra, yy, jesteśmy już na powierzchni, nie? I nie wiem, czy, i,
Nie, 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 co możemy tu jeszcze zrobić? Czekaj.
nie wiem, chodźmy może, chodźmy może tu.
Może chodźmy... Yy, gdzie?
Tutaj, o, tu gdzie jest dom Paliona.
No co to za wieża? Co, co to za wieża?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Właśnie. Tu.
<gasps> A, te, a jest...
Ja, zobaczę, czy nikogo nie ma w tym domu. Ty nikogo, no nikogo nie ma w tym domu.
Nie ma nikogo? To dosłownie nie ma nikogo?
No normalnie. Nie ma nikogo.
Nie ma?
Nie ma.
Ja nie mogę. Ale że serio?
Dobra, chodźmy do tej wieży.
Dobra, dobra.
Chodźmy do tej wieży. W sumie, ja, ja wiem, co to jest za wieża, to jest wieża Paliona, nie wiem, czy wiesz, chłopia.
No dobra, wejdźmy.
Tam widziałem w sumie to. Y, zamknęło mi przed oczami.
No, chodź, no chodź. Gdzie? Tu się do góry idzie, tak?
Ole, tu szybko ciśnie, jo. Chłopie, samemu lecisz do góry.
Rzeczywiście, dobra.
O, dobra, to było szkło, myślałem, że tu jest przepaść, nie?
O Jezu, dobra, no i co, co dalej?
Jezus.
To może wejdziemy na sen, no co?
Yy. <laughs> Zawał.
Ży-, żyjesz, żyjesz.
Zawał, żyje, żyje, żyje. Czekaj, już, już tu wracam, chłopie.
<laughs>
Dobra, czekaj.
Chodź, chodź może ten, wejdziemy na samą górę.
Na samą górę?
No.
Ole, tu jest dużo miejsca. Jezus, tylko uważaj, chłopie. Jesteśmy jak ten, jak, jak B N T, chłopia.
Właśnie. Dobra. Dobra. Po, potem to szybko zniszczymy.
Dobra, dobra, później się to zniszczy.
No.
Spokojnie, widzowie, później od razu zniszczymy po odcinku, nie?
Dobra.
Żeby nie było, że grifujemy.
No właśnie, właśnie, żeby nie było, że grifujemy, właśnie.
No, bo to, bo to ładna, ładna budowla, zaraz to rozwalimy, nie?
No dobra.
Jo, ale to jest epic. Ale to jest fajne.
O, zamurowałem cię, sorry.
<laughs> E, chłopia.
<laughs>
Co ty chcesz, żebym miał guza?
Dobra. Jestem na samej górze już. Chodź.
To ale tu czasem nie, tu czasem czegoś nie było na tej górze?
Pa, tu jest ten. sto pięćdziesiąt siedem, to jest sto pięćdziesiąta siódma kratka.
E, bo tu chyba coś było na, sam, na samym czubku, chyba głowa Paliona była, ale nie jestem pewien. Ktoś chyba zabrał te, co jest grane?
Ja też nie wiem.
Nie, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Ktoś ukradł głowę Paliona.
Ktoś ukradł głowę Paliona chyba, nie?
A.
Bo pamiętam, że tu była.
Tylko trzeba stąd skoczyć. Jak my stąd zejdziemy teraz, właśnie?
To czemu mi się tu nie chce tego wyrenderować? Nie wiem.
Ty, jak my stąd zejdziemy?
Y. Może dawaj skaczemy do wody tutaj, bo tu jest w sumie woda wokół, ale nie wiem, czy doskoczymy. Ej, do tego...
O, czekaj, no, podbudujmy się.
Tu, chy... tu chyba doskoczymy.
Poczekaj.
Tu chyba doskoczymy. Dobra, chłopie.
Poczekaj.
Dobra, dawaj, skaczemy.
Nie, nie skacz, nie skacz jeszcze.
Nie, już skaczemy, już skaczemy, chłopie, dawaj. Dawaj, dobra.
Teraz.
Dobra, czekaj, czekaj. Dobra, widzowie. Pamiętajcie.
Rozpęd, rozpęd trzeba, rozpęd trzeba zrobić.
Pamię... Dobra, dobra, to czekaj, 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 czekaj. Jeszcze jedna, jeszcze jedno info, jeszcze jedno...
Ja skaczę pierwszy, ja skaczę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, no jeszcze jedno info.
Dobra, widzowie, pamiętajcie. Na, robimy to tylko dlatego, że dziewięć tysięcy subów wbijamy, więc no. Dobra, leć pierwszy, leć pierwszy.
Uff. U, lecę, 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 dolecę chyba, dolecę, dolecę, dolecę.
Dolecisz, dolecisz? Dobra!
Dobra, jestem.
Dobra, dobra, moja kolej, moja kolej.
Dawaj, ja cię nie widzę z góry, dawaj, chodź.
Dobra. Uwaga, uwaga! Jo! Ej, nie mury, nie mury, nie mury! Jezus, Jezus Maria, Jezus, ty, ty, ej, jak ty, ty chopia, masakra, nie, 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 dobra.
<laughs>
Dobra, wiecie co? Nie, ja się odgrywam na tym ejku, ja robię mu pranka w kolejnym odcinku, nie?
O, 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 przygotuję się.
Nie, ja, ja go prank... Ja mu jakiegoś pranka trzeba zrobić, nie wiem. Zamach jakiś, cokolwiek, widzowie, dobra. To będzie na tyle, dzięki za oglądanie ogólnie. Możecie wbijać do tego tutaj, do tu, tego tutaj oszusta, co mnie chciał killnąć. On też ma blisko dziewięć tysięcy subów, więc no, możecie do niego wbić, widzowie.
<laughs>
Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Sorry, że...
Siemano.
No, siemano, no, elo.